dwudziestego pierwszego października w tym roku rozpoczęła się trzecia edycja programu Żubr budzi Podlasie. Ideą tego programu jest zawsze pomaganie lokalnej społeczności. sto czternaście inicjatyw społecznych. To aż tyle inicjatyw udało się w tym roku e, zgłosić.
I zapraszam pierwszych laureatów, czyli przedstawicieli projektu Międzynarodowe Zawody Łucznictwa Konnego Tatarów Polskich.
Bardzo serdecznie dziękujemy organizatorom, Urzędowi Marszałkowskiemu i grupie Żubr za powierzenie w nasze ręce tej cennej nagrody.
Jestem białostoczaninem, podlasianinem. Mateusz przyjechał z Poznania, ładnie to się nam wpisuje w kampanię piwowarską i w żubra. A mówiąc o tym przełomowym roku, człowiek młody i skromny nie, nie wspomniał, że oprócz międzynarodowych zawodów w łucznictwie konnym, które odbędą się w Bohonikach w Sokółce, nasze stowarzyszenie jest również współorganizatorem otwartych Mistrzostw Europy właśnie w Poznaniu.
Nasze stowarzyszenie zarejestrowane jest w Sokółce. Mamy tutaj dosyć bogatą reprezentację kolegów właśnie z Podlasia albo z Warszawy. Jakoś tak się złożyło, że łucznictwo konne zaczęło się między innymi właśnie na Podlasiu, gdzie pierwsze warsztaty organizowane były w Witówku. No i jak już jak wspomniałeś, tutaj są bogate tradycje łucznictwa konnego, gdzie z jednej strony tradycje siedemnastowiecznej szlachty polskiej, a z drugiej strony tradycje łucznictwa konnego, które się wzięły z najazdów tatarskich.
Drugi z nagrodzonych projektów to capoeira, sztuki walki, styl życia i styl tańca.
Jest to dla nas ogromna przyjemność, że możemy zorganizować właśnie takie warsztaty capoeira właśnie w Białymstoku. Chcielibyśmy to połączyć tą imprezę, te weekendowe warsztaty z naszymi urodzinami, czyli siedmiu lat już capoeira w Białymstoku.
Warto jest brać udział w takich akcjach, e, ponieważ e, wiadomo, to jest dosyć, dosyć prosty sposób e, na zorganizowanie czegoś, co gdzieś tam się pojawiło w naszych głowach, e, na co mieliśmy pomysł, a Żubr po, po prostu na to wykłada jakieś konkretne pieniądze, e, co bardzo, bardzo nam umożliwia, ułatwia zorganizowanie na przykład takich warsztatów.
Organizujemy warsztaty capoeira weekendowe połączone z warsztatami samby oraz batukady. Warsztaty będą otwarte dla wszystkich mieszkańców. Będą, będzie można przyjść, spróbować po prostu zobaczyć, czym jest capoeira, spróbować swoich sił.
Dziękuję bardzo, że po raz trzeci nasz pomysł został nagrodzony. Myślę, że to świadczy o tym, że podobnie myślimy o pewnych sprawach, jakie projekty mogą obudzić Podlasie. Czy Krzyśku chcesz coś dodać?
Jesteśmy z kolektywu Podlasie Makes Me Happy, jak nazwa mówi po prostu dla nas.
Tak, reprezentujemy kolektyw Podlasie Makes Me Happy.
W naszym projekcie miejsce będzie miał film tandemem przez Podlasie, czyli Polako-Białorusin z Białorusino-Polakiem będzie jechał przez Podlasie oraz przez e, Białoruś. Następna rzecz to będzie gazetka, czyli jak widzą nas obcokrajowcy. Kolejna rzecz to będzie taki patent na wielokulturowe lekcje, które będzie można przeprowadzić w szkołach oraz wystawa fotografii z obcokrajowcami mieszkającymi w naszym mieście.
Czekaj, masz tu żubra. Dobrze, czekaj, zrób jakieś ujęcie. Ekstremalnie awangardowy podziemny koncert. Znajdziemy jeden budynek, który zostanie zarejestrowany. Wszystkie nagrania zostaną jakoś tam pocięte i z tego zostanie zrobiony jakiś kolaż, na podstawie którego zostanie odegrana improwizacja w drugim budynku. Peter ma cały zestaw takich różnych, Peter Konradin Zumthor, szwajcarski bębniarz z tego zespołu, ma zestaw różnorakich talerzy, blaszek na przykład, on potrafi je gdzieś tam rozrzucić i one potem bardzo ciekawe dźwięki wydają. Wysokie walory artystyczne, będzie tak! No dobrze, ale to potniesz to jakoś, żeby to było sensownie, nie?
Decyzją mieszkańców miasta projekt Wendo dla bezpiecze- dbający o bezpieczeństwo kobiet to był ten wybór, na który postawili e, mieszkańcy całego województwa.
Dziękuję, ta statuetka jest dość ciężka. Ja jestem troszeczkę stremowany, wobec tego powiem krótko. Chciałem podziękować wszystkim, którzy w naszym plebiscycie głosowali na nasz projekt. Jeżeli chodzi o Wendo, moje zainteresowanie jest już kilkuletnie tym projektem. Od wielu lat starałem się zorganizować takie warsztaty w, w Białymstoku, jednakże w związku z tym, że jest to w miarę nowe oraz wymagające dużych nakładów finansowych, było to trudne do zrealizowania i tak naprawdę dzięki konkursowi Żubr budzi Podlasie oraz marce Żubr, dzięki grantowi, który udało nam się uzyskać i pomocy białostoczan, którzy, którzy głosowali na nas w tym konkursie, uda nam się na pewno, na pewno nam się uda zrealizować ten projekt.
To, co nam się naprawdę wydawało trzy lata, do czego podchodziliśmy trzy lata temu z dość dużą rezerwą, trochę sami nie bardzo będąc pewnymi tego, ile i jak ciekawe projekty otrzymamy dziś, mogę powiedzieć, że spokojnie możemy w tą przyszłość spojrzeć.